Dzień dobry, tutaj z, z naszej kładeczki wita Was reporter Remba T V. Chciałem przejść przez rzeczkę, ale znalazłem tą kładeczkę. Kiedy jest dobra widoczność, drodzy Państwo, tam w tle widać całe city, jeżeli niebo jest niezamglone, przejrzyste. Widzimy całe city, Pałac Kultury w naszym tle, ale nasza telewizja działa w różnych warunkach. Umówieni byliśmy tutaj na wywiad z pewnym panem, mężczyzną, dorosłym, naszym kolegą, ale niestety nie dotarł na miejsce, a być może zrezygnował lub y, może przestraszył się y, y, zbytniej popularności, która mogła go dopaść po udzieleniu tego wywiadu. Także jeszcze czekam y, tutaj pięć, dziesięć, piętnaście minut, studencki kwadrans i spadam. Także tutaj rozejrzę się po naszej dzielnicy. Śnieżnie pada, proszę uważajcie na nóżki, żeby się nie poślizgnąć, żeby nie złapać jakiejś kontuzji, o którą jest teraz łatwo. Może tutaj y, za chwilę chwycić lekki mrozek i może być ślizgawica na chodnikach i ulicach. Pozdrawiam Was, życzę miłego dnia, trzymajcie się, miłego tygodnia. Wchodzimy w ten cały tydzień z gazem po prostu, gazem jedziemy z koksem, nie odpuszczamy i pamiętajcie to, co zawsze powtarzam, na koniec powtórzę. W ogóle jeszcze powiem, że tu jest Sadyba, bardzo dobry dojazd w każdą część naszej stolicy i jeszcze raz powtarzam, że to wasza telewizja, dla nas, o was, przy nas i wbijajcie się, zamawiajcie wywiady. Darmowa promocja tylko na Remba T V.